Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Sorry, że przez te takie dwa miesiące, prawie trzy miesiące, no nie nagrywałem po prostu odcinków. Przez to, że po prostu, no tak nie miałem czasu, w ogóle mi się nie chciało. Ale teraz najbardziej te odcinki będą oparte na piłce nożnej. To, to bardziej jest dla takich kolekcjonerów, ale to będą takie kolekcje, które, karty, które możecie sami zrobić. To na przykład takie coś, że sami po prostu robicie karty. To na przykład, na przykładzie no robicie wycinanki z gazety. To na przykład jak macie gazetę, kupiliście za trzy pięćdziesiąt jakąś gazetę, czy za dziesięć złotych, to po prostu y, macie tam dużo piłkarzy, nie? Wycinacie ją i naklejacie na taką kartę, którą wy sami zrobicie. Y, no, ja tak będę właśnie robił. Y, no i no i tyle będę w temacie. Y, I sorry jeszcze raz, że nie nagrywam przez tyle mm, miesięcy. Dwa miesiące to jest prawie, prawie trzy. To jest naprawdę sporo, sporo czasu. Nie, mnie nie było na YouTube. To znaczy prawie trzy? Ej, coś mi się chyba przechłuje. Nie, patrzę na ten kalendarz, to jeszcze nie taki trzeci. A nawet nie taki trzeci. Ale dobra, bez zbędnego oddłużenia yy, to będę takie poradniki, yy, poradniki jak zrobić album. I to będą takie poradniki. Właśnie takie, no, poradniki będą, pa!